Witam wszystkich, tutaj Oliwia. Czy moja fryzura i ubranie wyglądają dzisiaj bardzo okazale? Dlaczego tak się ubrałam? Ponieważ tylko taki wspaniały strój i akcesoria mogą być godne miejsca, które dzisiaj odwiedzimy. To bezcenne miasteczko dynastii Tang, dzielnica, gdzie możemy się zanurzyć w atmosferę życia z czasów panowania dynastii Tang. Można powiedzieć, że jest to park rozrywki tematycznej. Teraz, gdy robi się ciemno, jest to dobry czas na zwiedzanie tego miejsca. Zaczynajmy!
Co można zobaczyć w tym parku rozrywki? Przede wszystkim są tu oczywiście różnorodne przedstawienia, takie jak występy taneczne inspirowane historycznymi malowidłami czy zabytkami kultury, przedstawienia opowiadające dawne historie czy muzyczne fontanny. Pomiędzy różnymi miejscami występów znajdują się sklepy lub stragany, gdzie można kupić odzież, dekoracje, przekąski, napoje lub pamiątki. Turyści niezależnie od tego, czy oglądają występ, czy tylko spacerują, mogą poczuć tętniącą życiem atmosferę z czasów dynastii Tang. Najdłuższa kolejka zawsze oczywiście stoi przed sceną interaktywnych występów, takich jak na przykład talk show poety Li Baia i pani Wanka Wstanka. Komicy stand-upowi wcielają się Li Baia, najsłynniejszego chińskiego poetę z dynastii Tang i jego przyjaciela, i losowo zapraszają na scenę turystów, którym zadają pytanie dotyczące historii lub poezji. Bez względu na to, co turyści odpowiedzą i jak się zachowają, zawsze powstają z tego zabawne scenki.
那咱们先考第一题，考一句我的诗如何？好，那这句不考了。那你可知道这桃花潭水深千尺，这桃花潭在现如今的何地啊？
在中国的某一座城市。
那既然姑娘答对这三道题了，在下自然也把礼物就赠予你。我看一看啊，哎，一节棉签。
白兄，这可不能开玩笑啊！
那在下再掏一掏吧。还有一节棉签。
Czy jesteś ciekaw, w jaki sposób wykorzystuje się urządzenie Wanka Wstanka? Zasada jego działania jest bardzo prosta. Opieramy pośladki na górnym drążku, a uda opiera się na dolnym drążku. Jeśli chcesz ruszyć do przodu, użyj ud do pchnięcia do przodu. Jeśli chcesz się cofnąć, użyj pośladków do pchnięcia. W strefie gier odkryłam, że odwiedzający mogą sami korzystać z tego urządzenia, aby się pobawić. Ale ja chyba nie jestem zbyt elegancka. Oprócz urządzenia Wanka Wstanka, bawiłam się także we wrzucanie strzał do dzbana i na karuzeli w stylu dynastii Tang.
Xi'an to naprawdę idealne miasto do noszenia dawnych strojów. We wszystkich punktach turystycznych, do których pojechałam w tych dniach, widziałam dużo tak ubranych turystów. Większość z nich to kobiety, młode dziewczęta oraz starsze ciotki i babcie. Bezsenne miasteczko dynastii Tang jest bardziej odpowiednim miejscem dla takiego przebrania. Dlatego działa tutaj wiele punktów, które oferują nie tylko usługi wypożywania kostiumów, ale także usługi makijażowe i fotograficzne. W najpiękniejszym miejscu, gdzie jest dobre tło i oświetlenie, gromadzą się fotografowie i turyści.
Turyści, którzy odwiedzili bezcenne miasteczko dynastii Tang, bardzo je chwalą. Niektórzy turyści twierdzą, że architektura, projekty rozrywkowe, występy, zakupy i inne atrakcje tutaj świetnie ukazują cechy dynastii Tang. Ta kreatywna i innowacyjna transformacja sprawia, że ten park tematyczny łączy tradycyjną kulturę i nasze współczesne życie.